Osoba niepełnosprawna to taka sama osoba jak każda inna, nie?
Generalnie to jest dla mnie normalna osoba. No i tyle. Po prostu z jakąś niedowładnością fizyczną.
Osoba, która ma pewne trudności.
To osoba, która musi próbować przeciwstawiać się problemom dnia codziennego.
Osoba, która nie może ma trudności z funkcjonowaniem, tak jak reszta społeczeństwa.
No na pewno nasze społeczeństwo powoli przełamuje stereotypy i pewnie jest coraz lepiej.
Jeżeli miałabym sprecyzować konkretnie do Polski, to myślę, że nie żyje mi się łatwo.
No myślę, że nie jest lekko, bo to nawet widać, czy w autobusach, czy tak nie ustępują miejsca tym ludziom. Nawet nie wiem, jeżeli człowiek idzie o kulach, nie ma jednej nogi, to wszyscy tak się patrzą i też tak nikt nie ustąpi.
Wiele instytucji, budynków nie jest przystosowanych dla osób niepełnosprawnych. Miejsca pracy też nie ma miejsc pracy dla osób niepełnosprawnych, mimo że się o tym mówi i że się promuje programy Równi czy Równi w pracy, to wydaje mi się, że to jest jak najbardziej jeszcze kwestia nierozwinięta w Polsce.
No na pewno wymaga to więcej wysiłku, żeby zatrudnić taką osobę, żeby przystosować stanowisko pracy i czasami się po prostu nie chce. Pracodawcy jest łatwiej wziąć kogoś, kto jest tak samo bezrobotny, ale nie trzeba myśleć o tym, żeby jakoś dostosować to stanowisko pracy do jego potrzeb.
Pracodawca się boi, że może mieć przez to, że powiem, taka osoba, nie wiem, może gorzej pracować, mi się wydaje, to jest wręcz przeciwnie, może właśnie bardziej pokazać, że jeszcze bardziej chce. Pracodawca może się bać tego.
Osoba Niepełnosprawna? Wiesz co, to przede wszystkim człowiek, normalny, zwykły człowiek, dla którego niepełnosprawność to jest po prostu dodatek, jakiś tak jak wózek czy kula, ale ten dodatek niekoniecznie determinuje całe życie. To znaczy, że problemy, które się wiążą z niepełnosprawnością, to nie są problemy tak naprawdę te najważniejsze, bo osoba z niepełnosprawnością wstaje rano, idzie zrobić zakupy, w międzyczasie się gdzieś tam myje, chodzi do pracy, tak, czy jeżeli jest to student z niepełnosprawnością, chodzi na egzaminy. Niektóre zdaje, niektórych nie zdaje, bo generalnie nie ma taryfy ulgowej, coś takiego po prostu nie istnieje. Więc jakby warunki podejścia do egzaminów, czy do pracy, do jakichkolwiek obowiązków są takie same jak dla zwykłego, przeciętnego człowieka i obywatela, więc tu absolutnie nie widzę żadnej różnicy. Jedyna różnica, jaka jest, to chyba tylko w wyrównywaniu pewnych barier. To są przede wszystkim bariery mentalne, bariery mnie to nie dotyczy, to nie moja sprawa, ja nie mam nikogo w rodzinie niepełnosprawnego, sam jestem zdrowy, więc w sumie niech państwo się tym zajmie. Jeżeli żyjemy w społeczeństwie obywatelskim, to problemy związane z niepełnosprawnością są problemy wszystkich Polaków.
Z dysfunkcją jakąś, dysfunkcją na przykład wzroku, tak jak u mnie, jest trudniej. Dużo więcej sił trzeba poświęcić na coś i czasu, no to się wykształciłam. Skończyłam jedne studia, drugie studia. No pracuję aktualnie, no mimo tego, że właśnie słabo widzę, żegluję, jeżdżę na nartach, dużo podróżuję, jeżdżę za granicę. No, myślę, że często to jest więcej niż taki przeciętny człowiek. Często spotykam się z takim zaskoczeniem u ludzi, gdy mówię im, co robię. Że na przykład właśnie wracam z rejsu jakiegoś.
Widziałem koszykarzy, którzy sobie świetnie radzili, więc taka myśl mi przeszła, że gdyby coś mi się kiedyś stało, to chciałbym w taki sposób się też realizować, żeby być cały czas aktywnym i